10 minut przed końcem, co się wydarzy? Apokalipsa, rozdziały 16, 18 i 21 opisują wylanie siódmej czaszy gniewu Bożego na ziemię. Nastąpi wielkie trzęsienie ziemi, takie, jakiego jeszcze nigdy nie widziano na ziemi. Wspomniano też, że z nieba spadnie grad wielkości pięści, a słońce zostanie tak rozpalone, że będzie parzyć ludzi swoim ogniem. Drugi list do Tesaloniczan, rozdział 2, werset 8, mówi, że Jezus zniszczy człowieka nieprawości tchnieniem swoich ust i zakończy jego działalność przez objawienie swojego przyjścia. Człowiek nieprawości to postać, o której wspomina również Księga Objawienia. Uważa się, że jest to antychryst. Czas końca będzie czasem wielkich wstrząsów i zniszczenia. Pojawią się klęski żywiołowe, takie jak trzęsienia ziemi i burze gradowe. Będzie to także czas duchowej walki, gdy Jezus pokona antychrysta. Biblia mówi, że czas końca nadejdzie nagle i niespodziewanie. Chcesz być blisko Boga i z dala od piekła? Wierzysz w Boga i Jezusa Chrystusa? Polub ten filmik, zasubskrybuj oraz napisz w komentarzu Amen i prześlij ten film znajomemu.